Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. Wraz z wiosną można powiedzieć, że na stację zawitały niestety konkretne podwyżki cen, jeśli chodzi o benzyny dziewięćdziesięciopięcio i ośmiooktanową, które podrożały odpowiednio o pięć i dziesięć groszy i kosztują w tym momencie sześć pięćdziesiąt sześć i siedem dziewiętnaście za litr. Natomiast nie zmieniły się nam ceny diesla na poziomie sześć sześćdziesiąt dziewięć i autogazu, który kosztuje dwa złote i osiemdziesiąt dziewięć groszy. Sytuacja jednak niestety nie jest specjalnie dobrze rokująca dla, dla tankujących, ponieważ na rynku światowym mamy konkretne zwyżki cen ropy. Ropa już przebiła w momencie nagrywania tego materiału poziom dziewięćdziesięciu dolarów za baryłkę, a przyczyniają się do tego zmiany o charakterze polityczno-militarnym na Bliskim Wschodzie, niepokoje związane z dalszym przebiegiem konfliktu w strefie Gazy, a także jakimś jego takim dodatkowym aspektem zaczyna się stawać konflikt izraelsko-irański. Izrael uderzył w irańską ambasadę na terytorium Syrii, powoduje to jakieś tam możliwe działania odwetowe, czy będzie powodować według zapowiedzi ze strony Iranu, i to powoduje pewne umiędzynarodowienie konfliktu i podbicie premii ryzyka w cenie surowca. Dalej także mamy niepokoje za naszą wschodnią granicą, ataki na rosyjskie rafinerie przez ukraińskie drony. To wszystko razem powoduje zaburzenia zwyżkowe cen, cen ropy i paliw gotowych i także będzie się przekładać na ceny na polskim rynku. Także jeśli chodzi o perspektywę kolejnego tygodnia dla benzyny dziewięćdziesięciopięciooktanowej, spodziewamy się cen z przedziału sześć pięćdziesiąt sześć sześć sześćdziesiąt siedem, natomiast dla, dla oleju napędowego ta zwyżka będzie również zapewne widoczna. Ceny ulokują się w przedziale między sześć sześćdziesiąt pięć a sześć siedemdziesiąt sześć. Natomiast w przypadku autogazu tutaj jednak takich dynamicznych zmian zwyżkowych się nie spodziewamy. Ta, to paliwo jest stabilne właściwie od, od kilku tygodni, lokuje się na tym samym poziomie dwa osiemdziesiąt dziewięć i zapewne w kolejnym tygodniu znajdzie się w widełkach między dwa osiemdziesiąt cztery a dwa dziewięćdziesiąt, także większe zmiany raczej go dotyczyć nie będą. Jeśli już będą, to raczej zmiany spadkowe, lekka korekta w dół, aczkolwiek nie rewolucyjna.